Małgorzata Opczowska wypisała syna z edukacji zdrowotnej. Zdradziła powody. Dopóki nie zobaczę podręcznika, to moje zdanie jest takie. Ostatnimi czasy sporo mówi się o edukacji zdrowotnej. Decyzję o tym, czy ich dziecko będzie na nią uczęszczało, czy nie, w przypadku niepełnoletnich podejmują rodzice. Małgorzata Opczowska z tego prawa skorzystała i wypisała syna. W ostatnim czasie przez Polskę przeszła fala oburzenia z powodu wprowadzenia do szkół nowego przedmiotu – edukacji zdrowotnej. Chodzi o holistyczne zajęcia z zakresu nauk o zdrowiu czy spraw społecznych, które, jak warto przypomnieć, są dobrowolne i w przypadku osób niepełnoletnich decyzje podejmują ich rodzice. W ostatnim czasie przez Polskę przeszła fala oburzenia z powodu wprowadzenia do szkół nowego przedmiotu – edukacji zdrowotnej. Chodzi o holistyczne zajęcia z zakresu nauk o zdrowiu czy spraw społecznych, które, jak warto przypomnieć, są dobrowolne i w przypadku osób niepełnoletnich decyzje podejmują ich rodzice. W ostatnim czasie przez Polskę przeszła fala oburzenia z powodu wprowadzenia do szkół nowego przedmiotu – edukacji zdrowotnej. Chodzi o holistyczne zajęcia z zakresu nauk o zdrowiu czy spraw społecznych, które, jak warto przypomnieć, są dobrowolne i w przypadku osób niepełnoletnich decyzje podejmują ich rodzice. Małgorzata Opczowska wypisała syna z edukacji zdrowotnej. Z prawa do złożenia rezygnacji z uczestnictwa dziecka w zajęciach z edukacji zdrowotnej skorzystała na przykład Małgorzata Opczowska. W rozmowie z naszą reporterką Simoną Stolicką dziennikarka zdecydowanie opowiada się za dobrowolnością takiego rozwiązania, bo każdy ma inne podejście do kwestii, które są poruszane na lekcjach. Wiesz co, tam jest bardzo dużo tematów, które są ważne, ale są też takie tematy, które być może dla części społeczeństwa wkraczają w taką strefę intymną, którą sami chcą przekazać swoim dzieciom. Ja uważam, że to powinna być zawsze kwestia wyboru rodziców, bądź później już dorosłych dzieci, czy chcą brać w tym udział, czy też nie. Wierzę w to, że osoby będące nauczycielami tego przedmiotu staną na wysokości zadania i zrobią wszystko, żeby dzieci z tego skorzystały, jeżeli ktoś zdecyduje się je zapisać. Mówi nam. Jak zauważyła nasza reporterka, prezydent Karol Nawrocki zdecydował się wypisać syna z edukacji zdrowotnej. Okazuje się, że taką samą decyzję podjęła Opczowska. W rozmowie z nami ujawniła powody. Postanowiłam mojego syna wypisać, ale nie dlatego, że pan prezydent wypisał swojego syna. Ostatnio czytałam, że nie tylko prezydent Nawrocki wypisał swojego syna, ale też dzieci prezydenta Trzaskowskiego zostały wypisane. Więc jest dużo osób, natomiast myślę, że ani ja, ani ktokolwiek z rodziców chyba nie sugeruje się tym. Myślę, że sugerują się tym, co myślą sami. A ja tak, ja wypisałam.
Bo syn ma jedenaście lat w tym momencie i być może gdybym zobaczyła podręcznik, którego teraz nie ma, miałabym jasność, co się w nim znajduje. Owszem, szkoła mojego dziecka daje gwarancję temu, że nie stanie się im krzywda na tych zajęciach, natomiast dopóki nie zobaczę podręcznika, to moje zdanie jest takie. Przyznała przed mikrofonem Pudełka. W swojej wypowiedzi Małgorzata Opczowska napomknęła, jakoby Rafał Trzaskowski także wypisał syna z lekcji edukacji zdrowotnej. Takie informacje podał wcześniej portal niezależna kropka p l, co podchwyciły inne media. Warto więc nadmienić, że we wtorek rano prezydent Warszawy zdementował te doniesienia we wpisie w serwisie X. Wszystkich zainteresowanych moją rodziną informuję, że mój syn będzie uczęszczał na zajęcia o edukacji zdrowotnej, w grupie łączonej, międzyoddziałowej. Wszystkich innych zachęcam do brania udziału w tym bardzo potrzebnym przedmiocie. Ogłosił. Opczowska przekazała nam, że w katolickiej szkole, do której uczęszcza jej syn, z zajęć zrezygnowało siedemdziesiąt procent osób. Na pytanie o to, co budzi w niej największe obawy w kontekście lekcji z edukacji zdrowotnej, odpowiedziała. Ja czytałam, co tam jest, jakie są tematy i uważam, że dla jedenastolatka, jakim jest Max, tematy tam ujęte mogą być w różny sposób przedstawiane. Tak jak powiedziałam, nie ma podręcznika, nie wiadomo, co się tam znajduje, jaka jest ta oferta programowa, więc myślę, że zobaczymy po prostu, jak będzie w przyszłym roku, czy będzie ta książka, jak to będzie wyglądało. Będziemy mądrzejsi po czasie.